Cześć, Paweł Kamiński, Poligamia.pl. Dzisiaj Sławek robi relację na żywo z City Bus Simulator. Teraz zejdziemy go po cichu, żeby zobaczyć jego reakcję na tę grę.
Co?
Sławku, jak się bawisz?
Doskonale się bawię. <laughs> Patrz, ci ludzie się nie ruszają.
Na pudełku było napisane, że gra ma dynamiczne AI. Jak widać, to jest wyjątkowo statyczne.
Zobacz, jakie dynamiczne. O, ty czekaj, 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 tu chyba jest ta zajezdnia, co miałem... Nie, chyba nie. Mapa. Tak, to jest zajezdnia jakaś. Ale czy ta, którą ja miałem iść do niej? Nie, no w ogóle neony są i super jest, nie? I ludzie, i nawet słyszę, jak chodzą i rozmawiają, nie? <laughs> O, a tu wiszące w powietrzu znaki, że nie ma przejścia chyba.
Co to jest? No raczej.
Sławek wcześniej
Poddam.
był tak zdesperowany, że usiłował się rzucić pod samochód w grze. Teraz już trochę mu przeszło i walczy.
Jest to na filmie.
Ale się w nim zatopił.
Relacja z City Bus Simulator na gamecorner.pl. Oglądajcie, jak Sławek próbuje znaleźć swój autobus i do niego wsiąść.
Ja się zastanawiam, jak ci ludzie wsiądą do tego autobusu, skoro się nie ruszają.